Witam moi drodzy na kanale Mój Garaż, Moje Hobby. Dużo osób czekało, żeby w końcu ten projekt za moimi plecami ruszył. I chyba się doczekał. Dotarły jeszcze tutaj nieszczęsne elementy, na które długo czekaliśmy. Są nimi tylne podłużnice. Zaraz wam je pokażę. Tylne podłużnice. Dosyć drogi gips. Bo to prawie 2,5 tysiąca złotych. Taki jeden element. Ale naprawa starych podłużnic to było na tyle pracochłonne i nie wiadomo, czy by się udało zrobić się w idealnym stanie, w idealnym proporcjach jak stare. Popatrzcie, jak to wygląda. Wszędzie są już elementy blacharskie. Tutaj wygląda to tak, że na dobrą sprawę nie ma co zbierać z tych podłużnic. Więc chyba to było dobre wyjście i zrobimy je na nowo. Taki jest plan. Auto jest po przejściach. W kilku miejscach było uderzone. Między innymi przednia lewa strona. Zwichrowane są miejsca przy podłużnicach. Takie fałdy tam, jak widzicie, w jednym i w drugim miejscu. Tak samo i tutaj, to miejsce tutaj, to jest widać, że jest przekoszone. Lewa ćwiartka przednia i prawy tył, wszystko jest skręcone. Podłoga w tym miejscu jest wybrzuszona. Tu widać fałdy. Tak samo z drugiej strony. To wszystko też nie jest fabryczne. Tutaj tak samo. Także jest to dodatkowa praca, która troszkę tutaj nie pomaga w tym wszystkim. O, tu jest miejsce też pofałdowane. Też coś tu się działo wcześniej. Tak tutaj widać, o, w tym miejscu. Widać, o ile jest mocno przekoszona karoseria. To nic, no, działamy. Parę elementów jest do piaskowania. Jakimś cudem tylny pas nie jest zakupiony, więc to chyba szybko trzeba będzie kupić też i w Polsce. I koniecznie te ramki tutaj wzdłuż drzwi mają być nowe. No ale to też jest dostępne, więc załatwimy. Problem jest z tymi słupkami, bo są dostępne od wersji Coupe i Cabrio, ale nie ma to fastbacka. Składa się ona z trzech części. No i nie ma tego wszystkiego, więc będziemy porównywać z wersją Coupe. Może to się uda jakoś dopasować. Zobaczymy. No, póki co trzymajcie kciuki.
Udało się zdobyć wymiary Mustanga, tak żeby było łatwiej blacharkę robić.
Pozdrawiam, cześć.
Przekątne. Co prawda wszystko jest w calach, ale mi się wydaje, że akurat to nie jest problemem, więc na pewno się przyda. Dodatkowo pożyczyłem od teścia taki laser, żeby można było ustawić sobie poziomy wszystkie. Budowlane co prawda, ale to chyba też nie ma większego problemu. Dodatkowo jeszcze Zamówiłem takie śruby rzymskie, specjalne, które będziemy mocować do ramy. Dzięki temu będziemy go trochę prostować. No i oczywiście dodatkowe dwa kształtowniki, o, takie wielkie, które też będą wzmocnieniem ramy. Aha, no i doszły dodatkowe części blacharskie. To jest dosyć ważne, bo są takie ramki, rynienki wzdłuż drzwi przednich. No i pas tylny, nie wiem jakim cudem, ale tyle było zamówień, szkoda też nie będę teraz tego rozpakowywał. A tutaj jest pas przedni pomiędzy lampami. Nie wiem jakim cudem to się udało, że to nie zostało wcześniej zamówione, więc no dziwne, no ale teraz już zaopatruję się w Polsce. Dostałem rabat od naszego klubowicza z Mustang Klub Polska. No i tyle, no co, jadę do blacharza i zobaczymy, czy coś tam jest podziałane już, nie?
Kolejny dzień zmagań z Mustangiem i z blacharką. W końcu w sumie ruszyło chyba na poważne z blacharką. Najważniejsze jest to, że postaram się w tej chwili już chyba w miarę systematycznie te filmiki dorzucać. Taki jest plan przynajmniej. Więc teraz możecie zobaczyć, że są już jakieś pierwsze etapy, nie? Z blacharki. Sorry, że znowu sprzęża ze światłem, ale taka jest chyba kamera. Nie wiem, czy to jest jego wina, czy czego, ale sprzęża, nie wiem czemu. Popatrzcie sobie, jak to wygląda. Dobra, zmieniliśmy oświetlenie, troszkę pomogło. I tak to na tą chwilę wygląda. Jest stawiony element podłogi i wzmocnienie pod fotel pasażera. Zrobione jest to na felc, tak jak tu widzicie. Długo żeśmy się zastanawiali, czy robić to na felc, czy na felc, no to jest mały felc, gdzieś około 3-4 mm z zakładką, czy zrobić to na styk i po prostu ściegiem rzucać, ale na dobrą sprawę wygląda to dosyć dobrze, więc chyba podjęliśmy dobrą decyzję. Tak to na tą chwilę wygląda. Plan jest taki, że w tej chwili zaczniemy od tego, żeby wstawić tutaj ten słupek A zewnętrzny razem z tą blachą, co tutaj widzicie. Ten element wieży na początku, później będzie tutaj próg, błotnik tylny. I taki jest plan. Więc zaczniemy od prawej strony, tak? Później dopiero zaczniemy drugą stronę, lewą, jak będzie próg, to będzie można wstawić tutaj groć i pociągnąć dalej. Także trzymajcie kciuki. Teraz już powinno iść z górki. W końcu no, blacharka naprawdę ruszyła. Raczej chyba już teraz nie będzie żadnych takich dużych wzlekań, jeśli chodzi o naprawę. Po prostu trzeba mieć do tego cierpliwość. I tym bardziej, że no, zbierałem też pieniądze na tą blacharkę, bo to jednak nie jest mały projekt. Więc no, działamy powoli do przodu. Taki jest plan.